Najlepsze do sałatek i domowego sosu tatarskiego. Ogórki konserwowe znajdują swoje zastosowanie także jako dodatek do obiadu czy kanapek. Najpyszniejsze są oczywiście te domowe. Pokażemy dziś prosty i skuteczny sposób na aromatyczne ogórki w słoikach na zimę. Zapraszamy! Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu nasz sprawdzony i bardzo prosty przepis na przygotowanie ogórków konserwowych na zimę. Potrzebujemy około 4 kg ogórków, kilku gałązek kopru, czosnku, kilku kawałków korzenia chrzanu, a także ziaren gorczycy. Natomiast do zalewy potrzebujemy 3 litrów wody, 3 łyżek soli, szklanki cukru, pół litra octu, opakowania ziela angielskiego i opakowania liścia laurowego. Rozpoczynamy od przygotowania zalewy. Do 3 litrów wody wsypujemy całe opakowanie ziela angielskiego, całe opakowanie liścia laurowego, szklankę cukru i 3 łyżki soli. Całość mieszamy, stawiamy na ogniu i zagotowujemy, a po zagotowaniu odstawiamy do wystudzenia. W czasie, gdy zalewa się studzi, przygotujemy sobie słoiki i ogórki. Ja wybrałam sobie słoiki o pojemności 900 ml, które u dołu mają wytłaczany wzór z motywem warzywnym. Do tego dobrałam sobie zakrętki z motywem ogórków i innych warzyw. Do każdego słoika wsypuję kilka ziaren gorczycy, około 5 do 7. Następnie w słoiku ląduje ząbek czosnku, kawałek chrzanu i gałązka kopru. Następnie do słoika wkładamy ogórki, układając je możliwie jak najciaśniej, żeby jak najwięcej się ich zmieściło. Zalewa nam już przestygła, w tej chwili jest delikatnie ciepła. Wlewamy do niej ocet. Tak przygotowaną zalewą będziemy zalewać słoiki z ogórkami. Ogórki z zalewą w słoikach zakręcamy i będziemy je teraz pasteryzować. Słoiki z ogórkami będziemy pasteryzować metodą na mokro, czyli po prostu gotując je w garnku. Ja wybrałam sobie do tego celu garnek z bardzo praktycznym wyjmowanym dnem, który odseparuje nam słoiki od gorącego dna i zapobiegnie ich pękaniu. Słoiki układamy w garnku w taki sposób, aby nie stykały się ze sobą. Wlewamy lekko ciepłą wodę o mniej więcej takiej temperaturze, jaką teraz mają słoiki, do wysokości 3/4 słoika.
Garnek ze słoikami doprowadzamy do wrzenia i od chwili zagotowania pasteryzujemy około 15 minut. Tyle wystarczy, by ogórki były zabezpieczone przed zepsuciem, a jednocześnie pozwoli zachować ich chrupkość. Podczas pasteryzacji pilnujemy, aby woda nie wrzała za bardzo, tylko żeby delikatnie bulgotała. Po upływie kwadransa słoiki wyciągamy z wody, sprawdzamy, czy są dobrze zakręcone i odstawiamy do wystudzenia. Z naszego przepisu otrzymaliśmy 8 słoików o pojemności 900 ml. Wszystkie artykuły, które wykorzystaliśmy do realizacji tego przepisu, mogą Państwo zakupić w naszej hurtowni lub na www.chomik.pl. Zapraszamy!